Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prey. Będziemy kontynuować. Czekajcie, gdzie ja polazłem? Tędy się idzie. Tu trzeba iść, a tu była amunicja i te sprawy. Dobra, to idziemy tutaj. Wyskakuj! Myślisz, że co, że cię nie rozgniotę? Przy tym jak jeszcze fruwa mi to coś i we mnie strzela z dołu, z góry i zewsząd. W ogóle przejebane są te nowe mopki. Już wolałem te roboty. Jesus! Denerwujące są te nowe moby, naprawdę. Kurde, zabrało mi HP. Chyba zginął, wiecie? I dobrze, bo już nie wytrzymywałem z tymi mobami. One są dziwne. Amunicja już mi się praktycznie do wszystkiego kończy. A ten skąd się tam wziął? Dobra, mniejsza z tym. Zapis, zapis. Kompleks. Czekajcie, muszę sprawdzić.
Dobra, już wiem, co jest nie tak. Mówiłem sam do siebie. Dobra, jestem z powrotem. Idziemy dalej. Jest już tyle broni, takie mopki tylko na mnie wysyłają. Phi! Co to ma być? Już mam w ogóle maksymalną ilość broni. O kurde. Gdybym się nie... Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś chce się zmierzyć? No, ja się pytam serio. Kto chce jeszcze dostać bęcki? Mówiłem o zwykłych ludziach, a nie o karabinkach. Wyłączony. Chcę, żeby mnie coś zabijało. Tam trzeba wejść. Czemu na nich nie działa tata? Czy oni też są organiczni?
Good evening from the high desert. This is Art Bell. Well, it's been one hell of a night, folks, and still no official word. Tonight's guest is a psychic researcher from Normal State University in Normal, Texas, and she's going to discuss her own theory of what's going on.
Szczerze nie wiedziałem, co to tam szło. Nie zwróciłem większej uwagi.
But for the first hour, we're going to open up the phone lines for your calls. If you have something on your mind, or if you've seen something strange that you want to share, give us a call.
Zbierzemy amunicję i wyjdziemy.
With that, let's open the lines. Caller, you're on the air with Art Bell.
Coś słyszałem.
Who's this? Finland. Ah, what a beautiful part of the world. Welcome.
Co to ma naładowane? Elektryczność.
Szczerze wolę elektryczność niż inne elementy tej ciężkiej ich broni. Jeszcze ktoś mi wyskoczy? Więcej amunicji? Więcej amunicji! Więcej amunicji, więcej. Cudownie!
Dang! Did I do that?
Dajcie mi tę kwasówkę. O, myślałem, że elektryczność mam. To w taki marnujący sposób ją zmarnowałem. Dobra, nie miałem szans. Na pałę się na tamtego wbiłem, a... Dobra, teraz trochę niebieskich. Trochę niebieskich powiadam. Dobra, powinno mi tyle starczyć. Ładnie się skampił. Tu ci muszę przyznać, ładnie żeś się skampił, gościu. Gdzie on jest? I ładnie rzucił tym granatem. To by mnie mogło zaboleć. A żem zrobił im z dupy jesień średniowiecza. Co jest? Wyty wykostka.
Okay, now what?
Błąd. Dziwne. Gini, pomidorze! Nie wiem, ja gdzieś tu zaraz zakończę odcinek, bo to jest naprawdę dziwnie, dziwnie zrobiony ten odcinek, więc mam nadzieję, że jeżeli będzie za krótki, albo nie będzie za krótki, nie będziecie tam mieli do mnie pretensji, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prey.